Witam w prezentacji i montażu 14 numeru lokomotywy parowej BR01 od Hachette. W tym numerze otrzymujemy płytkę wyłącznika, prawą część ramy wózka, dwa wsporniki, lewą część ramy wózka i śrubki. W tym numerze do podstawy została przymocowana płytka włącznika wraz z podporami i otrzymaliśmy dwie części ramy wózka. Po montażu części z 14 numerów mamy zmontowane komorę dymnicy z drzwiami dymnicy, generator dymu z iskiernikiem, ścianę rurową komory dymnicy, elementy dystansujące, turbogenerator, pompę zasilającą, płytkę testową, pojemnik na baterię, zbiornik na wodę, rury, podstawę z płytką z włącznikiem, zbiornikiem wody, przegrodą, dwie części wózka i pierwszy zestaw kół.
Numer 14. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie modelu i informacje od wydawcy. Na trzeciej stronie mamy pokazane części ich spis, instrukcję montażu i pokazaną podstawę zamontowaną płytką i dwie części ramy wózka. 01 pod lupą, część pierwsza. Na początku niemal legendarnych już niemieckich lokomotyw znormalizowanych, które charakteryzowały się w szczególności uniwersalnymi zespołami, była seria 01, której twórcy zwrócili szczególną uwagę na kocioł, centralny zespół każdej lokomotywy parowej, składający się z tylnego kotła z paleniskiem, długiego kotła i komory dymowej. Wiodący magazyn inżynierii lokomotyw dla całego obszaru niemieckojęzycznego Die Lokomotive w Wiedniu opublikował pierwszy fachowy opis 01 w wydaniu z sierpnia 1927 roku, napisany przez doktora inżynierii R. Optisa z Departamentu Kolejnictwa AEG w Berlinie, który był również zaangażowany w produkcję pierwszych 10 jednostek. Tekst czasopisma technicznego jest reprodukowany tutaj, dostosowany do współczesnej pisowni. Uzupełniające wkładki wyjaśniają i komentują to, co zostało powiedziane i umieszczają w kontekście historycznym. Pierwsza część dotyczy historii prowadzącej do skonstruowania pierwszych standardowych lokomotyw, po tym jak wcześniej niezależne koleje państwowe niemieckich krajów związkowych zostały zjednoczone w celu utworzenia Deutsche Reichsbahn, konieczną konsekwencją było to, że Deutsche Reichsbahn-Gesellschaft musiała dążyć do ograniczenia liczby typów lokomotyw używanych na liniach Reichsbahn tak bardzo, jak to możliwe w interesie ekonomicznej eksploatacji i jak najważniejszego ograniczenia części zamiennych, które należy przechowywać w warsztatach naprawczych kolei. Nic dziwnego, ponieważ Deutsche Reichsbahn-Gesellschaft znajdowała się pod szczególną presją ekonomiczną. Była to spółka prawa prywatnego utworzona w 1924 roku, która służyła do zastawienia majątku spółki wierzycielom reparacyjnym i była zobowiązana do przekazywania im zysków. Mamy zdjęcie informację, że w 1926 roku firma Borsig dostarczyła pierwsze 8 lokomotyw serii 01 01008 z charakterystycznym numerem fabrycznym 12000. Został celowo wybrany do publicznej prezentacji tutaj na placu budowy w Berlinie Tegel. Wiedza kolejowa. Czasopismo Die Lokomotive. Od 1904 do 1938 roku w Wiedniu ukazywał się miesięcznik, który był unikalny w Europie Środkowej. Zajmował się całym zakresem innowacji w transporcie kolejowym i, podobnie jak brytyjskie publikacje i dzisiejsze magazyny dla fanów, poruszał również tematy historyczne i honorował konstruktywne osiągnięcia przodków w XIX wieku. Po I wojny światowej magazyn znalazł się pod wpływem finansowym producentów lokomotyw parowych pod wieloletnią, wysoce kompetentną redakcją Hansa Stefana i czuł się zmuszony do ciągłej polemiki ze wszystkimi wariantami rozwijającego się elektrycznego transportu kolejowego. Po Anschlussie w Austrii magazyn został przeniesiony do wydawnictwa Bielefeld w 1939 roku i zawęził swój profil do bezkrytycznego wychwalania niemieckiej technologii zgodnie z wymogami ery nazistowskiej. W 1944 roku, podobnie jak prawie wszystkie czasopisma branżowe w Rzeszy, został zamknięty z powodu braku papieru. Mamy zdjęcie informację, że z historycznego artykułu technicznego pochodzi również szkic rozkładu masy, bardzo istotny temat dla lokomotyw w czasach, gdy tory i mosty były wciąż słabo rozwinięte. Mamy zdjęcie rysunków podglądowych patrząc z boku i z góry w numerze Die Lokomotive sierpnia 1927 roku. Dwie kopuły na długim kole są wyraźnie rozpoznawalne, tylna mieściła regulator zaworu, przednia służyła jako kopuła zasilająca. Mamy zdjęcie w pełni sprawnego kocioła serii 10 z 1956 roku, imponujący otwór ogniowy w tylnej ścianie pionowego kotła, długi kocioł przylega do pionowego kotła, który z kolei jest ograniczony z przodu przez komorę dymową. Mamy ujęcie z eksploatacji przedseryjnego modelu 01 w jego pierwszym stanie konstrukcyjnym z niskimi owiewkami, które są bardzo rzadkie. Tutaj 01002 pozuje w pobliżu Hanoweru. PM36, Piękna Helena i piekło perły polskiego parowoznictwa. Wśród lokomotyw, które zapisały się złotymi zgłoskami w historii polskiego kolejnictwa, szczególne miejsce zajmuje seria PM36, znana pod dwoma nazwami: Piękna Helena dla wersji strumieniowej i Piekło dla wersji klasycznej. Ta seria parowozów symbolizuje szczyty inżynierskiego geniuszu Polski lat 30. XX wieku. Mamy zdjęcie PM36-2 z 1937 roku, znaną również jako Piękna Helena. Mamy zdjęcie Pięknej Heleny we Wrocławiu w 2006 roku. Lokomotywy serii SAR 19D i 24. Serie 19D i 24 były seriami lokomotyw południowoafrykańskich kolei państwowych SAR, które były używane głównie na liniach odgałęzionych, były solidne, łatwe w utrzymaniu i proste w obsłudze. Po zakończeniu kariery w SAR były one nadal używane na niektórych kolejach przemysłowych. Mamy zdjęcie informację, że klasa 24 posiadała również tak zwane tendry torpedowe, jak tutaj w Sedgefeld podczas podróży do Knysna, również w wersji krótkiej i długiej w porównaniu do klasy 19D. Mamy dane techniczne klasy 19 Mamy zdjęcie ekipy budowlanej na głównym dworcu kolejowym Port Elizabeth, oficjalnie Gqeberha od 2021 roku, którzy cierpliwie czekają, aż pociąg podmiejski 19D opuści tory, aby można było kontynuować pracę. Mamy zdjęcie stacji odgałęźnej Modderpoort na linii Betterhelm. Bloemfontein charakteryzowała się dużym nachyleniem. Jedna lub dwie pary pociągów dziennie podróżowały z 19D na odgałęzieniu linii do Ladysmith, miasta garnizonowego na granicy z Lesotho. Mamy zdjęcie informacji, że w lipcu 1981 roku Irene, zmodyfikowana 19D2644, jechała z pociągiem specjalnym przed 15F w pobliżu Magaliesburga w rejonie Johannesburga. Optymalizowane spalanie w porównaniu do 15F jest wyraźnie widoczne. Mamy dane techniczne klasy 24. Mamy zdjęcie z kopalni złota Regem w Randolph, niedaleko Johannesburga. Również posiada kilka 19D oprócz GM Amgaratz. Maszyny na tej kolei były zazwyczaj bardzo dobrze utrzymane i pomalowane na przyjemny niebieski lub bordowy kolor. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli przedni zestaw kołowy, dwie panewki łożysk osi, drążek, centralna część ramy, cztery powierzchnie montażowe. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.